Na wstępie chciałbym serdecznie podziękować wszystkim organizatorom za perfekcyjne przygotowanie turnieju, za włożone serce, zaangażowanie e, turnieju, który miał nie tylko świetny oddźwięk sportowy, ale również e, historyczny, e, co też jest niezwykle ważne, że mogliśmy upamiętnić płockich bohaterów za niezłomną walkę. E, Na pewno bardzo ciekawa rywalizacja sportowa. E, Dla mnie jako dyrektora Akademii Wisły Płock bardzo cieszy gra Wisły, natomiast też to, że mogliśmy rywalizować z bardzo dobrymi zespołami, e, którzy pokazali też, jakie mamy deficyty, ale mówię, tak jak, tak jak powiedziałem na początku, najwie-, największe brawa dla organizatorów za to, że ci młodzi chłopcy mogli też wystąpić na głównej płycie stadionu Wisły, który, który za chwilę będzie w stu procentach oddany. Myślę, że dla nich to było wielkie przeżycie, ale też taki bodziec do dalszej pracy, żeby, żeby kiedyś grać na takich stadionach, żeby się rozwijać, żeby, żeby budować swoją przygodę z piłką nożną.
Przyjechaliśmy tutaj z Podkarpacia, jesteśmy pierwszy raz na tym turnieju i w ocenie moim, jak i wielu ludzi, którzy tutaj było trenerów, turniej zorganizowany bardzo dobrze i to z naciskiem bym powiedział co najmniej bardzo dobrze. Przychylność władz miasta, umożliwienie młodzieży grania na płycie ekstraklasowej to jest naprawdę przywilej wielki, my to doceniamy. A poza tym poziom sportowy, jaki tutaj był, również należy podkreślić. W zasadzie można powiedzieć, że bardzo dobrze przepracowane trzy dni w okresie przygotowawczym, bo o to nam chodziło, żeby tu przyjechać właśnie w takim okresie, żebyśmy mogli zgrywać nowy zespół i wyciągnąć z tego turnieju jak najwięcej.
Bardzo serdecznie chciałem pogratulować organizatorom wspaniałej imprezy. Kilka dni, boiska fantastyczne, pogoda dopisała, poziom drużyn bardzo fajny, wygrał gospodarz turnieju. Myślę, że fajna inicjatywa i musimy jak najwięcej takich inicjatyw wspierać, być obecnym i zapraszać drużyny do udziału w takich zabawach.